trzydzieści pięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt siedem lat przed apokalipsą. dwa tysiące trzysta trzydzieści osiem lat po objawieniu. Terra. Pochowaliśmy Bruce'a. O. Scott. Bruce nie dopuszczał do diety mieszanki proteinowo-węglowej. Został zabity w warzywniaku podczas zakupów. Craig mówi, że zginął za zieleninę, ale dobrze wiemy, że trafił w niewłaściwe miejsce w niewłaściwym czasie. Wiązka przypaliła mu czaszkę. Po śmierci mózgu nie da się wykonać duplikatu. Na pewno nie w całości, a nikt nie życzył sobie przecież jednej czwartej Bruce'a. Zawsze powtarzał, że jest zbyt żywy, żeby myśleć o śmierci. W sumie miał rację i nikt go już do tego nie zmusi. Za to my myślimy, bo Bruce nie zostawił żadnych wytycznych, co z nim zrobić. Dom twierdzi, że powinniśmy go spopielić i pochować, ale nie jesteśmy pewni, czy by tego chciał. Śmierć jest zbyt wyjątkowa, aby potraktować ją tak banalnie. Szczególnie, że nie chodzi o byle kogo. Przyjaciele robią dla siebie więcej. To Adams znalazł artykuł. Wydaliśmy kupę szmalu, żeby nająć statek, załatwić pozwolenia i zabezpieczyć ciało wedle wytycznych. Zostawiliśmy bliskich na trzy miesiące. Ciekawe, czy Bruce doceniłby nasze starania. Czasem wydaje mi się, że to nie ma znaczenia. Ciągniemy po kosmosie powłokę człowieka, którego kochaliśmy i tłumaczymy sobie, iż robimy to dla niego. Tak nie jest. Robimy to dla siebie, aby poczuć się lepiej z jego brakiem. Kreperia to planeta równikowa. Przynajmniej w ziemskim rozumieniu. Jest gorąca i parna, porośnięta dżunglą, a do tego zamieszkana przez endemiczny gatunek szczupłych humanoidów, znajdujących się pod ochroną galaktycznego kworum. Żyją w rezerwacie bardzo blisko natury tak, jak zawsze starał się żyć Bruce. Pochowaliśmy go wedle miejscowej tradycji. W nasionie. Troglodyci robią tak ze wszystkimi swoimi. Zwłoki preparują odpowiednio, aby zachowały świeżość i wsadzają je do zdrewniałych zbiorników przypominających łupiny orzecha. Twierdzą, że to owoce ich świętych drzew. Rośliny są nie tylko filarem tutejszej religii, ale i podstawą budownictwa, techniki czy żywienia. Pnie drzew rosną pękate i puste, gałęzie proste, owoce pożywne, a drewno ma wyśmienite właściwości konstrukcyjne. W nasionach grzebią zmarłych.
Ceremonia była obca i dziwna. Egzotyczne śpiewy trwały do wieczora, a zupełną nocą w całkowitej ciemności odnieśliśmy drzewny kokon na miejsce. Umieściliśmy go w wykopanej dziurze przy dzikich chichotach żałobników, a potem zasypaliśmy ziemią. Kopczyk zlano fosforyzującym płynem i polecono nam, abyśmy zaczekali na uroczystość kiełkowania, która miała odbyć się za kilka dni. Skorzystaliśmy, podpatrując życie odosobnionego społeczeństwa. Podczas naszego pobytu na Kreperii byliśmy świadkami wznoszenia pomieszczenia mieszkalnego dla jakichś osobników. Starannie wybrane drewno należało do tych tylko roślin, które dzicy sami posadzili, wykorzystując zwłoki umarłych. Odcinane gałęzie uwalniały gęsty, czerwony sok, który w jakiś niewysłowiony sposób wprawiał gospodarzy w dobry nastrój. Korowane pale wydawały przeciągły, acz cichy pisk. Suszono je następnie w słońcu i z mściwą satysfakcją zbierano się w gromady, aby patrzeć, jak więdną i chudną w oczach pozbawiane wody. Dzień kiełkowania nas nie zachwycił. Miejscowi zdawali się marudni, odbębnili jakiś smętny rytuał, po czym rozeszli się do szałasów w wyraźnie złym nastroju. Nie mieliśmy już nic do zrobienia na Kreperii, a fundusze zmuszały nas do rychłego powrotu. Zaznaczyliśmy miejsce pochówku Bruce'a i ustawiliśmy nad nim kamerę geostacjonarną, abyśmy mogli obserwować rosnące w tym miejscu drzewo. Parę lat później na Kreperię wyruszyła grupa badawcza. Postawili sobie za zadanie opisać zależność, jaka według nich występowała między dorosłym drzewem a pochowanym w nasionie organizmem. Pobierając przez dwie dekady próbki flory i tubylczych komórek, stwierdzili, że kiełkująca roślina zostaje symbiontem szczątek. Czerpiąc z nich potrzebne składniki, pobudza neurony zmarłego, przywracając mu jakoby świadomość, którą dysponował za życia. W zamian za energię przekazuje mu czucie własnych kończyn, to jest korzeni, pnia, gałęzi i liści. Badacze nie mieli wątpliwości, iż człowiek pochowany w nasionie doświadcza tego, co samo drzewo, a fakt pochówku w kulturze miejscowych jest formą kary za rozstanie się ze światem żywych. Bruce'a ścięto przed ogłoszeniem wyników ekspedycji. Czytał Adam Zawadzki.